Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak w O B S Studio dodawać skróty klawiszowe, żeby ułatwiało nam, osobom na przykład niewidomym i słabowidzącym, obsługę nagrywania. Bardzo przydatna rzecz ze względu z tego, że my nie widzimy, ale ogólnie jest to przydatna rzecz dla każdego i zdrowego człowieka. Przejdę sobie do funkcji ustawień
Mikser dźwięku ok, efekty przejścia, czas trwania pok, dodaj konfigur, panel sterujący ok, zatrzymaj nagrywanie pole, uruchom kamerę wirtu, skonfiguruj kamerę, tryb studia po, ustawienia przycisk, zamknij przycisk.
i jestem w sekcji ustawień, zatwierdzam ją Enterem
Ustawienia. Ustawienia przycisk. Ustawienia dialog kanał aktualizacji czułość, u, wyjście, pokaż komunikat potwierdź, po, pokaż, wyjście. Ułatwienia dostępu.
i mamy listę ustawień. Przejdę sobie do ustawień skrótów
Skróty klawiszowe. Lista. Skróty klawiszowe.
i otwiera nam się wtedy lista ze skrótami. Pokażę pierwsze skróty, jak ich na przykład zapisywać.
Pole edycji pusta. Pole edycji pusta. Przycisk wyczyść Enter. Grupa. OK przycisk Enter. Anuluj przycisk. Rozpocznij transmisję grupa. Pole edycji kombinacje klawiszy wspólne z zatrzymaj transmisję działają jako przełączniki zaznaczone down.
I mamy tutaj na przykład rozpocznij transmisję. Tutaj mamy down zapisany skrót, ale to już jest automatycznie był zapisany.
Przycisk wyczyść Enter. Przycisk dodaj Enter. Zatrzymaj transmisję grupa. Pole edycji kombinacje klawiszy wspólne z rozpocznij transmisję działają jako przełączniki pusta.
Na przy-, na przykład roz-, zatrzymaj transmisję. Tutaj nie mam żadnego skrótu wpisanego. Mogę sobie do-, napisać, y, dowolną cyfrę, literę, tak żebym ją zapamiętał.
Przycisk dodaj Enter.
I mam przycisk dodaj Enter. Enterem mogę zatwierdzić.
Zatrzymaj transmisję, zignoruj opóźnienie, grupa. Pole edycji pusta.
I funkcja zatrzymaj transmisję, zignoruj opóźnienie.
Przycisk dodaj Enter, rozpocznij nagrywanie grupa. Pole edycji kombinacje klawiszy wspólne z zatrzymaj nagrywanie działają jako przełączniki zaznaczone num zero.
I tutaj na przykład mam funkcję rozpocznij nagrywanie i sobie wpisałem, y, z klawiatury numerycznej z prawej strony zero, czyli prze-, jak będę chciał nagrywać, wciskam tylko zero i to wystarczy.
Przycisk wyczyść Enter.
Przycisk dodaj Enter. Zatrzymaj nagrywanie grupa. Pole edycji kombinacje klawiszy wspólne z rozpocznij nagrywanie, działają jako przełączniki zaznaczone num jeden.
Tak samo tutaj zatrzymaj nagrywanie. Wpisałem sobie z klawiatury numerycznej jedynkę i mogę zatrzymać nagrywanie jednym przyciskiem.
Przycisk wyczyść Enter. Przycisk dodaj Enter. Pauzuj nagrywanie grupa. Pole edycji kombinacje klawiszy wspólne z wznów nagrywanie, działają jako przełączniki zaznaczone num dwa.
I tak samo y, pauzowanie nagrywania, też tak samo z tej samej kla-, y, klawiatury numerycznej y, dwójeczkę sobie wpisałem, także mogę zatrzymać i uruchomić tym samym przyciskiem nagrywanie. Teraz sobie y, po wpisaniu y, wszystkich skrótów, których, y, których będziemy używać, po dodaniu wszystkich skrótów, których będziemy używać, za, musimy sobie przejść do sekcji OK i zatwierdzić zmiany.
Przycisk, przycisk, wznów nagry, przycisk dodaj, podziel, przycisk, dodaj znacz, przycisk, rozpocz, przycisk, zatrzymaj, przycisk, lista, pole edycji pusta, pole edycji pusta, przycisk wyczyść Enter, grupa, s, po, ukry, prze, przełącz na scenę, OK.
Musieliśmy przejść całą listę, żeby przyjść, przejść do okienka OK, zatwierdzamy Enterem
O, O B S trzydzieści, godzina zero zero sześć zero dziewięć.
i nam automatycznie przechodzi na główny pulpit. Teraz pokażę, jak się dodaje sceny, żeby nagrywać ekran, bo bez tego na, nie będzie nam nagrywało ekranu. Przejdę sobie do sekcji dodaj scenę
Zamknij przycisk, źródła obrazu okno, blokada pole wyboru oznaczone blokuje, widoczność pole, blokada pole wyboru, mikser dźwięku okno. Wła-, wycisz urząd, suwak głośno, właściwości, wycisz mikrofon, suwak głośność, lista rozwijana ska, sceny okno, lista, scena dwa.
i mamy sceny. Przechodzimy sobie do funkcji dodaj scenę
A D V out, dodaj dodaj źródło, dodaj dodaj scenę. Dodaj scenę dialog podaj nazwę sceny, sceny okno, lista, scena dwa.
i jak mamy dodaj scenę, wpisujemy scenę i ją zatwierdzamy Enterem. Na przykład możemy sobie wpisać ekran startowy. Ja mam wpisany ekran startowy, zatwierdzam go Enterem i to wystarczy. Później przechodzimy sobie do sekcji dodaj źródło
Dodaj scenę dialog podaj na, usuń, od, przenieś w dół przenieś, pole edycji zaznaczone scena trzy, OK przycisk Enter. Anuluj przycisk Enter, pole edycji zaznaczone scena trzy, dodaj dodaj źródło.
i jesteśmy w źródłach. Tak samo mamy dodaj źródło, otwieramy sobie
Przechwytywanie ekranu. OK, scena trzy, s, urządzenie audio. Dodaj, dodaj źródło.
Na trochę zniknął,
O B S sześćdziesiąt cztery okno.
na, na trochę zniknąłem, ale zaraz się poje-, pojawimy
Wykopywane zwinięte. Urządzenie do przech-, tekst, przechwyt, przechwyt, przechwytywanie okna, przechwytywanie, przechwytywanie, przechwytywanie dźwięku aplikacji, beta, przech, pokaz slajdów, pokaz slajdów. Przechwytywanie dźwięku aplikacji, pokaz slajd, przechwytywanie, przechwytywanie ekranu, przechwytywanie ekranu, O B S trzydzieści jeden kropka zero trzy, zero, właściwości, otwórz właściwości źródła. W, f, stw, dodaj istniejącą. Stwórz slash wy, st, główny ekran. Ekran, przechwytywanie ekranu, lista, przechwytywanie ekranu. St, OK. O, O B S trzydzieści jeden, urządzenie audio.
i już jestem z powrotem, bo y, akurat jak ja nacisnąłem, to już miałem zatwierdzone y, źródła, ale jak dodaj źródła wcisnąłem, to mi się wykasowało. Teraz jeszcze trzeba dodać sobie kamerę. Tak samo do, dodaj źródła, list, lista nam się otwiera i możemy, musimy znaleźć urządzenia.
Dodaj, dodaj źródło. Wykof, grupa, grupa, źródło danych, źródło danych. Urządzenie do przechwytywania O B S trzydzieści jeden kropka zero trzy, profile, stwórz slash, stwórz slash, źródło, stwórz slash, kamera, dodaj istniejącą.
I do, dodaj istniejącą kamerę na przykład
Stwórz slash, kamera. Lista, kamer, stwórz, st, OK.
i zatwierdzamy OK.
O, O B S trzydzieści jeden kropka zero trzy, profile.
I już, i już mamy i kamerę, i cały pulpit z powrotem do nagrywania. I możemy sobie na-, nagrywać dalej.
Właściwości dla uż, przechwytywanie ekranu. Źródła obra, kamera, blokada po, przechwytywanie ekranu. Blokada, kamera. Blokada po, przechwytywanie ekranu.
No i ze skrótami bardzo przydatna rzecz, więcej funkcji, których się sam nauczę, bo na razie to się uczę, do mnie to też nowość. Będę pokazywał w następnych filmach. Zapraszam na obserwację, subskrypcję i do zobaczenia do następnego filmu.